No witam. I znowu mamy deszcz. Ta przyczepa z tym jęczmieniem, którą mieliśmy zwalać, co wczoraj mówiłem, w sensie w poprzednim odcinku, stoi pod plandeką. Dzisiaj po obrządku praktycznie zaczęło od razu padać, dziabie do tej pory. Mamy już godzinę w pół do 11. Także z koszenia to już raczej dzisiaj nici. Po prostu teraz tylko czekać, aż się przejaśni, żeby tą wywrotkę można było zwalić. I co? I na dzień dzisiejszy będzie chyba po robocie, jeżeli chodzi o żniwa. Jutro ma grzać, być pogodnie, więc myślę, że dopiero jutro byśmy tą resztówkę jęczmienia wykosili. No cóż, takie uroki. Jak są żniwa, to nagle zaczęło padać. W lipcu spadło już ponad 100 litrów. Także tego deszczu nie brakuje. Z jednej strony dobrze, bo kukurydza na tym korzysta i buraki. Jest non-stop wilgotno w polu. No i słomy też nie zdążymy w miarę szybko posprzątać, bo się to już zaczyna nam obsuwać przez to, że pada. No nic, czekamy, co się będzie działo dalej. Widzimy się później.
Kurwa, wiadrami bym szybciej zniósł.
Dobra. Jak słychać, dmuchawa chodzi. Biorę sprzęt. No, przyczepkę udało się pod dach schować. Miała być dzisiaj pogoda, ale nie było. I dupa z koszenia. Także wprowadziliśmy pod wiatę. W sumie tato wepchał. Trochę szarpania się było, ale poszło. I tutaj na tej wywrotce o tyle wygodnie się to zrzuca, że można przechylić ją i większość sama zlatuje. 40 minut około już tak leci. Nawet połowa chyba jeszcze się nie zsypała. No może coś koło połowy. Wolno idzie, bo rura jest poprowadzona przez całą długość budynku. Praktycznie sypiemy na sam koniec, więc to troszeczkę wolniej idzie. No cóż. Wczoraj tą niebieską D50, tam było mniej więcej tyle samo co na tej wywrotce. Z tym, że D50 jest sztywna i trzeba było się troszeczkę naszuflować. No tutaj przez ten właśnie kiper zdecydowanie łatwiej to idzie. No i wczoraj półtorej godziny żeśmy zwalali. Zobaczymy, ile stąd się będziemy mordować dzisiaj. Udało się.
Jakie
Także nie wiem, czy tam coś będzie widać na tym spichlerzu. Na pewno jak światło będzie włączone, to nie?